Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiNPL z tej strony. Kłaniam się nisko po same kopisko. Tak, jak widzimy w tle, gra Black Ops 2 po raz kolejny i tym razem bronią PDW-57 z diamentowym kamuflażem. Po czym widać od razu, że ten gameplay troszkę dłużej już na moim, że tak powiem, dysku sobie leży. Ja już od dłuższego czasu tego kamuflażu nie używam, ja używam albo ten z Call of Duty Ghosts, albo mojego zombie kamuflażu. Ta, dlatego właśnie z tego wynika, że ten gameplay jest trochę starszy. I jest naprawdę dość stary ten gameplay, jeszcze gdzie nie było PDW tak mocno, że tak powiem, znerwione, gdzie szło jeszcze zajebiste wyniki tym osiągać. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tego gameplayu jeszcze nigdy na mój kanał nie wgrałem, z tego powodu, że nie należy on do złych gameplay, że tak powiem. Ponieważ wynik 49-6. Dwa razy osiągnę Swarma, dwa razy osiągnę psy, a więc git majonez. Da się, że tak powiem, to obejrzeć. Dużo biegam, wiadomo, czasami gdzie jestem kill 2, 3 przed jakimś point streakiem, to tam troszkę się przyczaję, ale tak to się należy w tej grze. Tutaj randomowe kille są zbyt częste, żebym to ryzykował znowu wbiegnąć na jakiegoś randomowego granata, na jakiegoś randomowego hunter killera i tak dalej. Już kiedyś wgrywałem na tej mapie właśnie gameplay, gdzie byłem kawałeczek przed psami i tak dalej, weszłem do okna i BAM! Dosłownie w tej samej sekundzie dostałem swarma w łeb. Dlatego właśnie z takich powodów lubię, że tak powiem, troszkę przyczyhać na wroga, jeżeli jestem kill przed jakimś point streakiem. Ta, ale tyle co do gameplayu. Dzisiaj jest piątek, co oznacza, że jest następna część spowiedzi w kolejce. Tak, a więc przejdziemy już od samego początku do tej otóż to spowiedzi. Co jeszcze do podkreślenia, będzie to jedyny gameplay, dzisiaj nie będzie dwóch, nie będzie trzech, nie będzie czterech, nie będzie pięciu, nie będzie sześciu, nie będzie siedmiu i nie będzie więcej gameplay z tego powodu, iż bardzo, bardzo mało pytań zadaliście. Czym mniej pytań, tym mniej gameplay, czym więcej pytań, tym więcej gameplay. Proste jak but! Dokładnie, a więc przejdźmy do komentarzy pod ostatnim piątkowym filmikiem. I pierwszy komentarz zaczyna się od Dido Ten i jest to komentarz, który bardzo, że tak powiem, mnie zasmucił. A więc, Pingwin, sorry, ale twoje komentarze są coraz bardziej dziecinne. Kiedyś chętnie oglądałem ciebie od Loczka czy Yoshiego, a teraz? Lipa, nie mówię, że kiepsko, tylko dziwny styl. Pewnie teraz hejty do mnie się posypią, ale to tylko moje zdanie, więc luz. Jak widać, hejty się nie posypały, co oznacza, że widocznie nie jesteś jedyną osobą tego zdania. I tak dalej. Ja do tego dużo powiedzieć nie mogę. Co mam powiedzieć? No po prostu, jeżeli coś, że tak powiem, ci się na moim kanale teraz mniej podoba niż wcześniej, to po prostu troszkę bardziej to sprecyzuj, to wtedy będę wiedział, o co chodzi, może będę mógł to znowu, że tak powiem, zmienić. Jedyne, co jeszcze do tego mogę dorzucić, to to, że wiadomo, że czasami ma się po prostu dobry humor, jak się coś nagrywa, czasami ma się zły humor. Zależy to po prostu od zbyt, zbyt wielu rzeczy, jaki komentarz po prostu potem się, że tak powiem, wyjdzie i stanie i tak dalej.
Wiadomo, że teraz trochę każdy się musi przestawić od tego czasu, gdzie nie komentuję w każdym jednym filmiku komentarzy, tylko właśnie tylko w piątki i tak dalej. I podczas tygodnia, że tak powiem, te komentarze są teraz bardziej standardowe. I po prostu może nie dla każdego to jest w tym rodzaju. Ja w każdym razie też Yoshiego przykładowo oglądam i tak dalej. I on po prostu ma całkiem inny styl, każdy z komentatorów ma inny styl i o to dokładnie według mnie przynajmniej chodzi, żeby każdy inaczej komentował. Ja komentuję w taki sposób. <laughs> Yoshi bardziej dorośle i tak dalej, przykładowo Przemcio komentuje bardziej na spokojnie. Każdy nagrywa inaczej i dokładnie o to chodzi, żeby każdy na YouTubie po prostu znalazł coś, co jest dosłownie w tym stylu, który on lubi. Po to to jest. Dokładnie, a więc następny komentarz. PL ELITARNI, wow, 30 minut, lol. A widzisz, tym razem tylko 10 minut, a więc nie ma czego się bać. Dudek 659, a ja trzeci. Pingwin, daruj nam tych katorg. Nie. Pingwin, ja za chuja się starać nie będę. No to łaski bez, kurwa, nie będziesz się starał? Pff. Pff. Łaski bez. Staraj się, proszę. <laughs> Żartuję. Ej, Pingwin ma na imię Cenzura, na nazwisko Cenzura.
Wir verlieren B.
Niech będzie. No to kopnij w sofę. Nie, mam zbyt ładną sofę, abym po niej kopał. Tym bardziej, że nie należy do mnie. Tak w gruncie rzeczy.
A wird gesichert.
No, pieprzę tyle tych komentarzy. Bardzo ładnie. Dawid Bajeński, Pingwin, ty, ja czekam tu 13 godzin na ten filmik. Cieszy mnie to bardzo. Kabanos Games, mokry suchar. Uch, wilgotny się mówi. <laughs> Filip Niesłowski, robisz YouTube'a, kurwa, kurwa, rozkurwiasz system. Nie rozumiem, kurwa. <laughs> A, niech będzie. Bibalcio Jack 10. Jaka była twoja najchaotyczniejsza impreza typu Project X? O Jezus, człowieku. Jak mieszkałem w Berlinie, trochę tych imprez było, tym bardziej jak zacząłem mieszkać sam na moim pierwszym własnym mieszkaniu i tak dalej. To wiadomo, jak to wyglądało, co weekend jacyś tam znajomi przychodzili, było alkohol, było siśko. Dużo rzeczy się wydarzyło, najchaotyczniejsza. To można w różny sposób, że tak powiem, opisać. Może chodzi o to, że były jakieś bijatyki, może jakieś orgie, może, że wszyscy byli po prostu tak byli najebani, że potem leżało 6-7 ludzi po prostu plackiem na ziemi, a każdy żygał gdzie był. I takie rzeczy. Po prostu jest zbyt dużo, zbyt różnych imprez, żeby to szło jakoś dokładnie, że tak powiem, odpowiedzieć. Najdziwniejsza sytuacja, która ci się zdarzyła. Nie mam zielonego pojęcia. Najstraszniejsza sytuacja. Dobre pytanie. O, jest jedna sytuacja, gdzie prawie sobie w bady nasrałem. Może, że tak powiem, nie będzie brzmiało zbyt spektakularnie, ale dla mnie wtedy byłem blady jak śmierć. Następująca sytuacja. Ja jeszcze jak mieszkałem z moją mamą i tak dalej, moja mama zawsze miała dużo zwierząt, to znaczy koty, psy i tak dalej. Już nawet małpę mieliśmy.
Więc wszystko po kolei. I kiedyś będąc w Polsce, na naszym mieszkaniu w Polsce i tak dalej, wzięliśmy też koty i tak dalej i niechcąco zamknęliśmy jednego z tych kotów na balkonie z moją babcią. I zapomnieliśmy o tym kocie. No i w każdym razie kilka godzin później coś drapie po naszych drzwiach z balkonu. A że tak powiem, rejon, w którym w Polsce mieszkam, nie należy do tych najspokojniejszych, <laughs> to tak trochę to było, co tam się kurwa dzieje. I moja babcia to tam troszkę się wystraszyła, ja tak samo, każdy tak, co tam się kurwa dzieje, kto drapie nam kurwa po tych drzwiach. A nikt nie był z tym przyzwyczajony, że w tym mieszkaniu jakiekolwiek koty były. I tym bardziej, że inne koty dalej po mieszkaniu chodziły, więc nie zwracaliśmy na to uwagi. Więc ja w pewnym momencie mówię, ach chuj, kurwa, będę twardy i zobaczę, kto tam nam po balkonie się szwenda. A więc podchodzę do balkonu i dosłownie w tym momencie, jak stoję kurwa z 5 cm od drzwi i patrzę się przez tą szybkę tam, gdzie kto tam na balkonie mógłby siedzieć i się czaić i nie wiem, coś podpierdalać, odkręcać metal, chuj wie co. <laughs> Wyskakuje ten kot na wysokość kurwa 1 metra, łapami zapierdala po szybie, kurwa, jak stuknął w tą szybę, jeszcze jego wielkie żółto-czarne oczy, na dworze już ciemno. Uuu, kupa w spodniach, kupa w spodniach. Potrząsłem spodniami, żeby ta kupa przynajmniej przez nogawkę wyleciała. O, się wystraszyłem wtedy całkowicie. Mówię, niezbyt spektakularnie to brzmi. Wtedy jeszcze byłem młodszy i mówię, prawie się zesrałem. <laughs> Sorry za błędy. Pozdro, ej Pingwin, wiem, że chciałbyś usłyszeć, że jesteś zajebisty, ale na to musisz zasłużyć. Pff. Z Kameleon 42, haha, kurwa 1567, no niech będzie. 5 Hermi, twój ulubiony perk. Mój ulubiony perk, Scavenger. Lubię zapierdzielać se po mapie, rzucać se 4 jak najęte i co chwilę mieć nowe. <laughs> Tak to wygląda. Który według ciebie perk jest nieużyteczny? Czy w ogóle tak jest? Nie mam więcej pomysłów, może później dopiszę. Nieużyteczny perk. Przez długi czas uważałem, że ten perk, gdzie jest taki samolocik namalowany z takim kółeczkiem, to jest ten perk, który jeżeli ktoś użyje przykładowo EMP czy Counter UAV, że na nas to nie funkcjonuje. Coś w stylu Assassina z MW3. Uważałem to za jako nieużyteczny perk, jednak ostatnio zacząłem tego używać na snajperce i powiem, że bardzo, bardzo nawet użyteczny jest, bo wiadomo, że przykładowo na Grand Warze co chwilę Counter UAV latają i tak dalej i wtedy bardzo mocno się to przydaje, że dalej wiemy, gdzie przeciwnicy są, tym bardziej, że oni wtedy o wiele szybciej zaczynają biegać i bardziej pewni siebie, bo wiedzą, że lub myślą, a przeciwnik i tak nie wie, gdzie jestem. Dlatego jest to jednak użyteczny perk. Który perk jest według mnie trochę bardziej nieużyteczny? Jest to ten perk, gdzie niby głośniej słyszymy wroga, czyli kroki wroga. W tej grze jest to tak czy inaczej bardzo mocno zniszczone, zepsute co do tego dźwięku i do słyszenia kroków przeciwnika i akurat ten perk wcale tego za bardzo nie polepsza, przynajmniej moim zdaniem. Ile grasz w Black Opsa 2? Czy w grze miałeś jakieś problemy, trudności z celowaniem? Mam do dzisiaj czasami trudności z celowaniem. To było widać w ostatnim filmiku, gdzie graliśmy snajperkami. Czasami pewne kille, a strzelam obok.
No bywa tak po prostu, bo czasami tak po prostu bywa. Jak długo gram w Black Opsa? W Black Opsa gram normalnie, że tak powiem, od dnia, gdzie to wyszło, od godziny 0000, bo byłem odebrać tą godzinę o godzinie 12 w nocy. Do tego grałem już 2 godziny wcześniej, bo na tej właśnie imprezie, co tam Activision robiło i tak dalej, już można już było w to grać, zanim grę się do ręki dostało. Później jeszcze wcześniej zagrałem z 3-4 miesiące na Gamescom 2012. I tak jak mówię, od samego początku, jak ta gra była na rynku, trzymasz psa albo jakiegoś zwierzaka? Nie, ja osobiście nie mam, mówię, moja mama zawsze zwierzęta jakieś miała, mówię, nawet już była i małpa. Tak to wygląda. Masz na coś uczulenie? Mam. Na kamperów. <laughs> I na LMG. Tak poza tym, nie żebym wiedział. Czy u ciebie w mieście była jakaś burza? <laughs> A w jakim kurwa mieście nie było burzy? No wszędzie jest burza, na całym świecie bywają burze, no proste jak but. Była gwałtowna. <laughs> A, gwałtowne to może inne rzeczy w moim mieście były, ale wątpię, żeby burza. <laughs> A, bałeś lub boisz się burz? Nie. Nie mam pojęcia, co się w burzy takiego miałoby dziać, żebym się jebał. Jedna może rzecz, sytuacja z życia wzięta. Kiedyś stałem na przystanku autobusowym u mnie w Polsce i była jebitna burza, grzmiło jak szalone, błyskało jak jebnięte i najpierw błysk gdzieś tam, raczej piorun dupnął gdzieś tam bardzo blisko nas, że tak powiem. Później każdy zaczął się rozglądać, dosłownie kilka sekund później dosłownie nad nami, dosłownie było ten błysk widać tak jakby od spodu, tak dziwnie to wyglądało, tak szeroko i tak dalej. A hukło, uuu, jak taki Moab w MW3, masakryczne, masakryczne. Jak widać, gameplay dobiegł końca, tak samo dobiegły już wszystkie moje pytania i odpowiedzi do końca. Akurat się wyrobiłem 1 do 1, zajebiście. Ja przejdę do mojego suchara popołudnia. A więc, jaki jest szczyt fantazji? Położyć się na kałuży, wsadzić sobie chorągiewkę w dupę i udawać żaglówkę. <laughs> A, ten jest dobry. Ta. Ja jak zawsze dziękuję za obejrzenie do końca i zapraszam następnego razu i piszcie oczywiście pytania. Czym więcej pytań, tym więcej gameplay. Da. Nara!